Żeby policzyć długość boku rombu, rozwiązanie zadania zaczniemy od twierdzenia kosinusów. Wiemy, że kosinus tego kąta równa się minus dwie trzecie. No i teraz tworzę twierdzenie kosinusów. Mamy pierwiastek kwadratowy z trzydziestu naprzeciwko kąta, to się równa bok a do kwadratu, dodać znowu bok a do kwadratu, odjąć dwa razy a razy a razy kosinus kąta alfa. Dobra, za chwilę podmienię kosinus alfa na konkretną wartość. Tutaj podnosimy liczbę do kwadratu, więc otrzymamy trzydzieści. Następnie mamy dwa a kwadrat, odjąć dwa a kwadrat razy minus dwie trzecie. Tak, podmieniam kosinus alfa na wartość taką. No dobra, to co mamy tutaj dalej? trzydzieści to się równa dwa a kwadrat, odjąć, nie, dodać, bo minus razy minus to jest plus, cztery trzecie a kwadrat. Pomnożę obustronnie równanie przez trzy. Wtedy po lewej stronie otrzymam dziewięćdziesiąt, po prawej stronie mamy dwa a kwadrat, dodać cztery a kwadrat, czyli dziewięćdziesiąt to się równa sześć a kwadrat. Dzielę obustronnie równanie przez sześć. Czekaj, bo jak pomnożyłem przez trzy, to tutaj zapomniałem pomnożyć przez trzy. O, teraz pasuje. To jeszcze raz, dziewięćdziesiąt to się równa dziesięć a kwadrat. Dzielę obustronnie równanie przez dziesięć, więc dziewięć to się równa a kwadrat. Po spierwiastkowaniu mamy a równe trzy. No i pierwsza część zadania rozwiązana. Za chwilkę w odcinku bonusowym pokażę Ci, jak policzyć pole tego rombu.